Siemaneczko, witajcie, Martos z tej strony. Witam was na kolejnym filmie. A dzisiaj otworzymy sobie paczkę od widza. Jest to jakiś komputer. Znajomy mi go podesłał za, za darmo. Leży już w garażu jakiś czas, także najwyższa pora, żeby go sprawdzić, co tam jest ciekawego. Trzeba jakoś rozpakować. Dobra, to jest karton. Dobra, jest jakiś H P. Dobra, jest. To jest chyba znany model. A, dobra. H P. Na obudowie pisze Core i pięć. Czekajcie, nic tu nie ma w pudle. Dobra, karton oczywiście na bok. Jak zawsze. No i dobra, zaraz wam to pokażę. Widać, widać. Dobra, tak to wygląda. Zajrzyjmy do środka. No i co, cały komp, brak ramu. Zasilacz jest. Karty graficznej oczywiście nie ma. Tu chyba wszystko jest kompletne. Zobaczymy jeszcze, czy jest dysk. Dysku też nie ma. Tu jakieś kołtuny, kurzu. Dobra, zobaczymy. Płytka wygląda na sprawną. Czekajcie, zaraz wam to pokażę. No i co, tak to wygląda. Cztery sloty na pamięć RAM, D D R trzy zapewne. I piątka tu jakaś siedzi. E, coś by można było z tego wykminić. Może coś tu ulepszymy. Może potem komuś to podeślemy. Jak będzie dwa tysiące subskrypcji. Dobra. Co tutaj jeszcze mamy w garażu? Dobra, to na razie odkładamy na bok. To nie będzie nam potrzebne. Dobra, zamykaj się. Dobra, siedzi, siedzi. Zaraz wam tu pokażę, co tutaj jeszcze mam do ogarnięcia. I dobra, tu jak widzicie mamy kilka komputerów do ogarnięcia. Także tak z grubsza wam pokażę, co tutaj jest. Bo nie wiem w sumie, co testować, także możecie wybierać, który komputer. To nagramy film.
Dobra, więc tak, od prawej tu jest obudowa. Yy, tu jest chyba cały komputer. Tylko nie wiem, co tam jest w nim. Tutaj Lenovo też jest komputer. Tu jest obudowa, która czeka na, na Pentium czwóreczkę. To mam obudowę od y, Retro Elektrona. Tu jest obudowa pusta. Tu jakaś obudowa. Tu jest obudowa z Almana, też całkiem fajna. Kupiona za piętnaście złotych. Potem tutaj obudowa. Tu chyba jest komputer cały. Potem wyżej obudowa. Tam też obudowa. Tu chyba jakiś komputer niekompletny. Także możecie wybierać, co tutaj ogarniamy, albo złożymy jakiś komputer w jakiejś obudowie. Może ktoś będzie chętny. Trzeba się tego pozbyć, potestować. Dobra, co dalej? No i dobra, jak widzicie, tu jest kolejny komputer, yy, którego kiedyś złożyłem bracikowi. Już nawet nie pamiętam, co tam w nim jest. Ale on też chyba będzie do pozbycia się. Już musiałbym zajrzeć, także to też możemy wliczyć do tych kompów. Tu mamy obudowę, to też czeka na, na film. Stara obudowa z mojego kompa Cooler Master. Też będzie trzeba coś z tym złożyć. Dobra, tu jak widać spawareczka już czeka na bardziej zaawansowane yy, ten budowle. No nie budowle. Może na te, na jakieś zaawansowane konstrukcje. Tu mamy tą obudowę przerobioną. Oczywiście tu leży teraz. Tu jeden kompik. Dobra, kolejny plan jest taki, że tutaj z tej obudowy, która mi została, będziemy wycinać cały ten, całą tą płytę tylnią. Zostawimy bok i zrobimy taki ten stelaż na, na płytę główną, takie do testowania, to stanowisko, co kiedyś robiłem, ale tu wam pokażę, jak to robię. Pomalujemy to, zobaczymy, jak to wyjdzie. Może komuś to podeślę, jak ktoś będzie chętny. No to co, w tym filmie chyba to będzie na tyle. Dajcie znać w komentarzu, którego byście kompa chcieli zobaczyć w środku, to nagram taki osobny film, posprawdzamy wszystkie te komputery. Czy najpierw zaczniemy od tego, czy tam jakiś inny, który tam wcześniej pokazałem. Prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu wleci jakiś tam film z karty graficznej na szybkości. Później będę chciał jeszcze nagrać taką serię filmów, jak kupuję jakieś tam części z O L X-a, czy gdzieś na Allegro w jakiejś fajnej cenie. I pokażę wam to, będziecie oceniać, czy się to opłacało, czy się nie opłacało. No i to w sumie tyle. No, w tym roku będzie trzeba coś ruszyć z nagrywaniem, żeby dobić do tych dwóch tysięcy subskrypcji. Mam nadzieję, że się uda. No i dobra, no także to by było na tyle. Widzimy się na kolejnym filmie. Narka, cześć.
Spaduwa mam robotę.